6, czyli Król Jagiełło w Drahimiu. Panie starosto, zaczynajmy.
Co za radość, co za radość! Stoły nakrywać! Szybko, ruszać mi się tam! Te na wieży, wypatrywać na gościniec! I rowarsko! Ruszać się! Sztućce z srebra wyciągać! Szybko, szybko! Nie ma czasu! Patrzeć tam, jak tam na gościńcu!
Na razie nic nie widać!
Tylko mi tam patrz!
No przecież patrzę!
To jest to! Ruszać się, co to za stanie! Ładnie mi tutaj czysto ma być! Co to za trudno, szybko ruszać się! Co za radość, co za radość!
Tak, ale...
Jak tam na gościńcu?
Nic nie widać jeszcze!
Co za radość, co za radość! Ruszać się, no! Pozwalniam wszystkich! Do koni, do pracy, a nie do ludzi! Co za radość, co za radość! Jak tam na gościńcu?
Jadą! Jadą!
Wrota, wrota, szybko, no czego tu jeszcze nie jesteś? No co za radość, co? No cóż,
Ludzie, król jedzie!
Pani, co za radość!
Konia.
Ty jeden!
Konia.
Co za radość, pani! Co za radość! Co za radość! Co za radość! Co za radość! Ruszać się mi tam! Co za radość! Pani! Zapraszam, pani! Pani! Zapraszam!
My też się kłaniamy, chłopaki.
Zapraszam! Ruszać się tam!
Przecież król przyszedł, to nie można.
Ciepłego wina podać!
No.
Co za radość! Co za radość! Panie spocznij! Panie spocznij! Co za radość! Ruszać się, co to zastanie!
Danina.
A co za radość, co za radość! Sztućce wyczyścić dobrze! A to! Co za radość, panie, co za radość! Co za radość! Tańczymy! Tańce! Muzyka! Co za radość, co za radość!
Dzień bez wazeliny, dwie straconym. Ale się nabiegali w tamtych czasach, nie? Na tańce.
Ciekaw jestem tego miejsca, ciekaw jestem tych ludzi, którzy tutaj są zgromadzeni. Jaką mają historię, co ich dotknęło.
Panie, nikt inny jak Alina Szapinka z Tempelburga. Niestety nie powie tego lepiej. Pozwól, panie, że na razie odejdę, zajmę się tymi kwieciami, bo nie potrafię nad nimi zapanować.
Dziękuję, panie starosto. Jaśnie wielmożny królu. Nie będziemy dużo opowiadać. Przygotowaliśmy teatrum. Popatrzmy razem. Był rok 1286. Ówczesny władca tych ziem, książę Przemysł II, późniejszy król Polski, postanowił zapewnić im bezpieczeństwo, sprowadzając słynnych templariuszy. Spójrzmy.
Czyż nie uważasz, bracie Gotfrydzie, że to wspaniałe miejsce na założenie komandorii?
Tak, książę Wielkopolski wiedział, co robi, zapraszając nas tutaj. Nadajemy braciom zakonu rycerskiego templariuszów puszczę nad rzeką Drawą i wokół jeziora zwanego Drawsko.
W tym miejscu na wzgórzu, w osadzie Czaplinek, od wschodu i zachodu chronią nas dwa jeziora. Między nimi liczne rozlewiska, mokradła, niewielka rzeczka. Nie ma co też martwić się o jadło, gdyż lasy pełne zwierzyny, owoców, miodu i wszelakiego dobra. Czyż znajdzie się lepsze miejsce, tak dostatne? Jak nazwiemy to miejsce?
Nazwiemy je Tempelburg, na cześć naszego zakonu, templariuszy.
Bractwo Ubogich Rycerzy Chrystusa założyło w Czaplinku swoją komandorię, wiedząc, że jednym z ich zadań będzie obrona tej malowniczej krainy przed Krzyżakami z jednej, Brandenburczykami z drugiej, a nienasyconymi książętami pomorskimi z trzeciej strony. Templariusze jednak znali się na wojnie jak mało kto, potrafili obronić każdą ziemię. Zostali więc tu, bo znaleźli tu prawdziwe piękno, prawdziwe skarby, spokój i harmonię. Na wzgórzu wznieśli zamek, wyznaczyli u jego stóp rynek, wytyczyli regularnie odchodzące od niego ulice, a w komandorii stworzyli pierwszą na tym terenie kaplicę, w której wyznawcy Chrystusa klękali z pokorą przed Stwórcą najpiękniejszego ze światów. Niestety, niemal 30 lat później nastąpiła, jak wiecie panie, kasata tego znakomitego rycerskiego zakonu. Pobożni i gospodarni bracia zmuszeni byli przekazać swój majątek pokrewnemu zakonowi Joannitów.
Witajcie, bracia. Witajcie. Przyszliśmy, by zamek wziąć w naszą opiekę. Dziękuję bardzo. Niech Bóg z nami będzie. Módlmy się i chwalmy naszego Pana.
Non nobis Domine Domine, non nobis
Domine, sed nomine, sed nomine tuo da gloriam.
Templariusze przekazali Joannitom nie tylko komandorię i ziemię wokół jeziora Drawsko. Swoich braci uczynili kontynuatorami wielkiego dzieła budowy zamku Drahim nad brzegiem rzeki Drawy, na prastarym wzgórzu na przesmyku między jeziorami Drawsko i Żerdno, tego, w którym teraz się znajdujemy. Jego tworzenie w latach 1355-1366 nadzorował ówczesny komandor Bernard von Schulenburg.
Dalej, dalej.
Auf, ihr faulen Hunde!
Danke, danke.
Ej, ej, skąd macie te cegły? Chłopy, skąd macie te cegły?
Cegielni!
Z Cegielni, ale czy to z wsi Sikorów? Tak, tak, to dobrze, to dobrze, to róbcie dalej.
W 1366 roku metropolita zakonu joannitów w Akwizgranie zdecydował się sprzedać królowi Polski Kazimierzowi Wielkiemu zamki w Czaplinku i Drahimiu. 2 lata później na mocy układu drawskiego margrabia brandenburski Otto oddał pod zwierzchnictwo Polski komandorię tempelburską, przerywając tym samym most łączący Brandenburgię z Krzyżakami. Przebywający w zamku Drahim joannici stali się lennikami polskiego króla.
Królu, witamy cię. Chwała ci.
Na taki stan rzeczy nie chcieli się zgodzić Krzyżacy. To jasne, że zamierzali walczyć nie do końca uczciwie o swoje władztwo na tej ziemi. Gród po grodzie, wieś po wsi kupują lub siłą zagarniają tereny wokół Drahimia. Tak uczynili około roku 1400 z pobliskim Świdwinem i Drawskiem. W końcu swoimi sposobami czynią joannitów swoimi lennikami.
Hej, stop! Co wy tutaj?
W imieniu Zakonu Najświętszej Maryi Panny przejmujemy ten zamek w posiadanie! Gwałcić,
A to bezprawie! Bezprawie!
Zamek ma wrócić do zakonu!
Bezprawie z wami!
Oj. Uciekamy, bracie, uciekamy!
A poszli tu stąd!
Nasze rządy teraz będą. Panie! Piękny zamek! Dziewki urodziwe?
Nie żałuj se, bracie!
Jadła pić na pitku!
Ale już! Tą dziewkę wykędożyć! Zobacz, bracie!
Też sobie jakąś wezmę.
Nareszcie na swoim!
Kiepska, ale pozwól swoją dać, no!
Palić ten zamek!
Nic nie warte te dziewki! Porządek tu musi być w końcu!
A może ktoś zatańczy nam?
Gdzie są tu jakieś tancerki? Wielki komtur się domaga!
Muzyka!
Muzyka!
Bierz, bracie, bierz, nie żałuj!
Aj, sami widzicie, najjaśniejszy panie, że tak być nie mogło. Nastąpił rok 1407. Raczyliście wtedy, dobry królu, przysłać tu polskie wojsko, by uczyniło porządek z bezecnymi zakonnikami krzyżackimi i nielojalnymi joannitami. Polskimi wojskami dowodził kasztelan sandomierski i wojewoda wielkopolski Tomasz z Węgleszyna, herbu Jelita.
Miała, miała,
Ta dziewka. Przednia. Wieczorem znajdziemy ją.
Tak, to i nie jedno.
Wieczorem ją znajdzie. Jako żywo.
Brońcie się, braciszkowie, brońcie się!
Polskie wojska wkraczają!
Przepędzimy ich stąd, nie damy się stąd wyprzeć.
Kto nas stąd wyciągnie?
Jak te przypłynęli?
Zerknę na bramę już i tam ktoś nadciąga. Panie zbrojni jacyś! Po co mają tutaj? Czego tutaj? Czego?
Zaraz się dowie!
Czego? Po co tu ziemię zakonne?
Precz bo widłami!
Precz, powiedziałem już!
Trzepać krzyżakom!
Diabli jakich widłami przyszli.
Sierpem go i młotem!
Panie, ratuj!
Teraz piszczysz, kanalio krzyżacka?
Ciekawy, braciszkowie!
Wrócimy!
To po polsku.
W tymże 1407 roku raczyliście, panie, utworzyć z ziemi czaplineckiej starostwo niegrodowe z siedzibą w naszym zamku Drahim. Starostą został młody, a dzielny rycerz z pomorskiego rodu Wedlów. Bardzo się zaprzyjaźnił wtedy z panną Iną z Drahimia. Ona właśnie opowie, jakie były rządy Polaków w tym miejscu.
Ach, nigdy w naszym drahimskim zamku nie było tak wielu dzielnych rycerzy. Nie powstydziła się by ich żadna armia.
Oni byli na tyle waleczni, że nie czekali, aż ktoś zaatakuje mury tego pięknego zamku, tej pięknej warowni, tylko sami wyruszali na podboje. Nie trapili też króla swoimi problemami, sami je rozwiązywali. Ach, też wieczorami nie ślęczeli w swoich rycerskich szrankach, tak? Ale próbowali, śpiewali, tańczyli. Och, to były czasy.
Ach, to były czasy. W 1409 roku wybuchła wojna polsko-krzyżacka. Szczęśliwie przez was, najjaśniejszy panie, zakończona zwycięską bitwą pod Grunwaldem. Sława królowi! Sława! Sława!
Wiwat król!
Potem wybuchały następne konflikty. Załoga drahimska wciąż potyka się z krzyżakami i ich sprzymierzeńcami. Pustoszy wsie Nowej Marchii, napada na kurierów wiozących krzyżacką pocztę prastarą drogą Marchionów. Popatrzmy, jak też to wyglądało. Walki. Tu właśnie widzimy walkę z kurierem i odebranie mu poczty krzyżackiej. Biedny kurier zaatakowany przez dzielnego polskiego rycerza wyjmuje z sakwy list, który wiózł, list krzyżacki. Dzięki temu uszedł z życiem.
Pozdrowienia z Malborka przesyła pan.
Ale jeszcze była walka z załogą krzyżacką. O, właśnie tam się skrada jakiś krzyżak, a to już Polacy czuwają. Już nie dadzą przejść ani krzyżakowi, ani sprzymierzeńcom.
A, Stasia, zostań tam!
Mały, widać, że Niemiec, nie?
Legniesz tutaj! Archa przysłała. Gościnicu po nas!
Od 1420 roku starostą drahimskim I templariuszem, czyli dzierżawcą tych dóbr królewskich, jest słynny z zadziorności Dobrogost z Prusimia, natomiast dowódcą zamkowej załogi nad wyraz waleczny rycerz Dobiesław, który, jak zapisano w kronikach, wielkie szkody i spustoszenia czynił w ziemi krzyżackiej. Szczególnie źle zapisał się on w pamięci mieszczan ze Złocieńca, Choszczna i Recza, których okolice wielokrotnie pustoszył. Słynne stało się porwanie pana Wegenera Wedla ze Złocieńca, przebywającego na polowaniu razem ze swoimi sługami. Podobnie też w kronikach zapisano napaść na trzech sukienników z Drawska i wtrącenie ich do zamkowych lochów. Otóż widzimy pana Wegenera Wedla na polowaniu.
Słuchajcie, a chyżo, obieżajcie mi tam w knieje i napędźcie mnie zwierzynę. No lećcie, a chyżo, no! Odyńca!
Dawaj, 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 no dawaj. Dawaj! Do guści!
No co?
No dawaj!
Nie ma. Jak nie ma? Nie ma. Już! Nie będę się darł. Bo spłoszę.
Brawo!
Może jakiego Bogdana upoluję.
Gdzie? Stój! Do lochu!
Nie! Pana mego nie dam!
No ty chamie, co żeś mojego pachołka tak sponiewierał?
Do lochu!
Co do lochu?
Do lochu!
Nie wiesz, do kogo mówisz, chamie! Ja Wegener von
Nie obchodzi mnie to! Do lochu!
Nie pchaj mnie, chamie!
Otóż i nadchodzą trzej sukiennicy Drawska, którzy wracają z pielgrzymki do Poznania, a chyba też skończą w lochach.
Skąd wy?
My sukiennicy z pielgrzymki, z Poznania.
Skąd wracacie?
Z Poznania, z pielgrzymki, panie. A co?
Umrzecie jak psy! Do lochu!
Mamy przecież glejta! Co wy?
Nie obchodzi mnie glej!
No zobaczcie, przecież sprzedajemy rzeczy.
Do lochu!
No panie, no co panie, no. No co wy, no jak to tam?
To wezmę!
Nie, ja pana, panie, my to...
Do lochu!
No jak ci się, panie, podoba załoga drahimska przez ciebie tu przysłana? To dopiero było rycerstwo. Cóż, podległym władzy krzyżackiej mieszkańcom pobliskiego grodu Drawsko takie porządki nie odpowiadały. Czuli się zagrożeni i postanowili na własną rękę, bez pomocy krzyżaków, na których nie mogli liczyć, walczyć o spokój swej ziemi. Był rok 1422, 4 lata temu. Zdesperowani drawszczanie zwołali wiec.
Tak być nie może. Musimy się bronić sami.
Krzyżacy podatkami coraz większymi nas nakładają. My sami nie dajemy rady. Ślemy listy, wielki mistrz, ha, wykręca się rozejmem z Polską.
Co tam rozejm? To sprawa między mistrzem zakonu a królem Polski. Nam tu gwałty się dzieją.
Gorze Dobiesławowi z Drahimia! Gorze!
Gorze! Ja, karczmarz Nuceler, pragnę przypomnieć zgromadzonym, że mimo licznych monitów wysłanych, zakon nie zapłacił, nie zapłacił, do dziś nie zapłacił za gościnę im uiszczoną nie z naszej wszak woli.
Suflera!
Drawszczanie, bronić musimy się sami.
Dobrze gada.
Wojsko wynajmiemy, napaść na zamek zrobimy. Jak Dobiesław na kolejną bitwę wyjedzie, murów zamkowych nikt bronić nie będzie. A jak już na zamek wejdziemy, nikt nas stąd nie ruszy.
Ale wojsko kosztuje. Kto za to zapłaci?
Ludzie, tu o bezpieczeństwo nasze chodzi. Ja, karczmarz Nuceler, zobowiązuję się 9 zbrojnych opłacić. Reszta też się dołoży.
Dobrze gada, zapłacimy.
Zapłacimy. Na Drahim!
Na Drahim!
Na Drahim!
Na Drahim!